Gramy. Witam przeciwników. Pierwszy raz tak szybko mam dobrą kartę. Wygląda na to, że z przeciwka ktoś będzie być z Turcji. Other. Bill Member. Co to jest Corny? Corny to jest Wibeke. Wibeke to jest na pewno żeńskie imię, to wiem. Była taka tancerka. Slamboy to jest Michał z Denmarku. Powiem dwa kiery, muszę powiedzieć dwa kiery. Pokazuję pięć kierów. Dwa piki. Trzy bezatu. No nie będzie te piki grał. Musi mieć cztery lewe. Ja mam cztery lewe, trzy bezatu jest wykładane. Spasował. No nie będzie mi przeszkadzał, to i dobrze. Corny też nie. Corny to jest Wibeke, to jest ona. Taka tancerka była. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ale ponieważ treflowych lew dużo nie oddam, a muszę wyrobić kierowe, biorę pierwszą i spróbuję zaimpasić kiery. Jak się uda, to zaimpaszek piki. Piki najpierw trzeba impasować. O, to on ma więcej kierów ode mnie. No to nie będę grał przez kiery. To gram przez piki. O proszę, dziesiąteczkę kładę. Ten po prawej nie ma kierów. Dobrze. Teraz będę impasował waleta. I biorę lewy pikowe. No dołóż. O!
Biorę te pikowe. Będę miał dużo. Kierowych to będę miał osiem i karowa dziewiąta, kierowa dziewiąta albo treflowa dziewiąta. No i tu powinienem dostać lewe. Do oddania mam karo. Tu będę trzymał karo. On powinien mieć jeszcze, o tak zagram. Oj, zła decyzja, ale powinien mieć karo. Miał karo. Ale fatalne układy, trzy bez atu. Mierzony kontrakt dziewięć i dziewięć. W piki się przegrywało. Powiem, no jedno kier powiem jako człowiek honorowy. Pikowych pięć, karowe dwie. Puszczenie tego trefla na końcu było ważne, ponieważ powodowało, że jak ten z lewej weźmie, to musi dać mi lewe na dziesiątką kier. No to już nie mam nic do licytowania, bo mój ma trochę pików. Kierów mi nie poparł, trefli mi nie poparł, kar nie poparł.
Siedem. Mój ma jeszcze jednego pika. <clears throat> Zabiorą mu czy nie? Zabiorą. dziesięć. Mój już nie ma pików. Wibekę ma dwa piki. Dużo idzie w tym układzie. Trefle dobrze leżą. O! Gram w kara, żeby ograć te kara. Tak ma do przebicia karo. Króla i karo i tak by wziął. A trefly póki co nie ruszam. Kierów nie ruszam. Mhm. No, mieliśmy trochę kar z partnerem. Dużo wezmą. Partner jeszcze pokazał tylko... Oj, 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 co to jest? To siódemkę partner ma. O, jak czujnie zagrałem. To resztę ich. Oj, oj, oj. Walet. Bij. Nie miał. Nie miał kierów, to cztery piki im idzie. Wszyscy, resztę ich. Kiery też dobre. To go oszukałem, że mam dziewiątkę, ale zauważę. Ma dwa piki, oj, oj. I ma dwa piki w ręku. Powinniśmy wygrać rozdanie. Trzy i jeden. Mój ukrył kara, nic nie miał. Spasuje na razie, się rozejrzy. W kara oddawaliśmy karową. Dwie treflowe, ojej, jakby przebitkę. Nie mieliśmy żadnej gry. Oni mieli cztery piki. W piki brali, lew oddawali kiera i karo. Przegraliśmy trzy punkty. Co mój się tak zaczaił? Miał szesnaście punktów Pearsona. No to powinno... Nie zna reguły Pearsona.
Kontra karna. Partner ma powinien mieć pięć lew, ja mam dwie, to siedem i pikową, to osiem. Bez dwóch. Albo bez trzech. Musiałem go wyrzucić. Bo dzięki temu ja będę rozgrywał trzy bez atu. Tu łapiemy damę z waletem. Co on z tym otworzył bez atu? A, on z tym otworzył bez atu. No dobra. Kto to licytował te piki? Corni licytował, licytował piki. To co Corni ma? Dama, dziesiątka, walet, pik. I wyrabiamy lewy pikowe. Dobra, więcej pikowych nie wyrobimy. Ile mamy? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Brakuje nam jednej lewej. To szukamy jej w kierach.
No i dokładacie chłopaki po kierze. Nie dołożyli po kierze. Trefla. No to zobaczmy, może już nie ma trefli. Miał dziesiątkę, ale oszukał. A karo ma? Miał. Prawda jest taka, że na te dwa piki byśmy dużo wygrali z kontrą. Dwa piki byśmy zarobili pięćset albo osiemset. Jurek przyszedł. Jurek z Polandu. I spasował. No jedno pik trzeba powiedzieć. Prawdopodobnie Slamboy ma piki. Na dwa kiery spasujemy. Powitałem Jurka. W zasadzie więcej nie mam. Jurek ma trefle. Slamboy nie ma trefli. Może Jurek ma trefle.
O, niedobra wiadomość. Ale Jurek ma trefle. Ja już nie mam trefle. Jak będzie chciał wyrzucić coś na damę kara, to ją zabije. No, no, no. jedenaście trefli zostało. Mhm. Mhm. No, Jurek ma dla niego niespodziankę, ja też. Ja będę brał lewy na kiery. Już mi się nie chce tych trefli liczyć. Czarne na czarne trzeba rzucać, to jest tak dla zmylenia. Tak, tak, ściągnij trefle. Ściągnij trefle, ja wezmę ostatnie kiery, wszystkie wezmę. Jeszcze jednego ściągnij. To nie masz trefli, Jurek? Jurek nie ma starszej tylko trefla od dziewiątki. Miał trefla. Jasa trefl miał Jurek. No to Jurek wypuścił. Jurek nie umie grać. A pięć tysięcy loginsów ma. Jurek nie wiedział, że mam lewy kierowe? Nic to.
Gdyby Jurek policzył kiery swojej na stole, to by wiedział, że mam pięć kierów i trzeba grać w trefle. No to powiem jedno kiero. W zasadzie powinienem dać kontrę, Jurek mnie nie zrozumie. Muszę grać cztery kiery, bo nie umie grać. Gdyby zabił tamtego trefla, kto ma piki? Ten yellow cup, co to jest? Breda. Z Irlandii. O! I tu siedem oszukuje. Ma jeszcze dwa trefle, odwróci mój wkiera. Dostanie jeszcze jedną przebitkę. Nie odwrócił wkiera. A ja zapomniałem, że on nie umie grać.
On tego asa pik nie miał jak wziąć. W najsilniejszy stół zagrał. <clears throat> Jurek gra przeciwko mnie. Ten też nie umie grać na szczęście. Człowiekowi się grać nie chce. Jak ma do czynienia z takimi inteligentami. Ten cup już nie ma kierów. A przebiłby jeszcze jednego kiera. Trefla by jeszcze jednego przebił. Nie gram tej partii, jeżeli nie będę miał dobrej karty. Że to... Jak można w kiera nie odwrócić? Oczywiście trzymanie pików nie ma sensu. Ta, ta. A króla pik chciał wziąć lewa. Dwie lewe stracił. Byłoby za osiemset. Odwrócił w kiera. Ja bym mu dał trefla, byśmy wzięli dwie treflowe, dwie przebitki to cztery, a skier to pięć. Byśmy wzięli pięć lew. Leżałby. Nawet nie ma nic do zalicytowania na moje bezatu. W pika se zalicytował. Waleta. Ciekawe, czy spoddamy.
Nie zabiję mu damy. Powinienem mu złośliwie zabić damę. On powinien coś mieć w tej karcie. O! Dał mu wyrzucić trefla. Kiera wyrzuca. No królem trzeba wskoczyć. No trzeba wskoczyć królem. Zagraj w trefla, człowieku. Pod potrójny renans. Nie umie grać. Chociaż szybciej pójdzie. Pików nie zgłosił po moim bezatu. Dziękuję wszystkim za uwagę.